W środowe popołudnie koszykówka opanowała leszczyński rynek. Kibicom oficjalnie zaprezentowała się seniorska drużyna XDemon Tęczy Leszno, natomiast młodsze zawodniczki rywalizowały w turnieju koszykówki plażowej. Karolina Budeń, nowa kapitan Tęczy Leszno, odpowiedzialna, odpowiedzialne stanowisko w nowym sezonie.
E, tak, mam nadzieję, że podołam. Myślę, że dziewczyny też mi pomogą tutaj w tej roli, także myślę, że to tylko dodatkowa funkcja. Mam nadzieję, że dam radę.
Dzisiejsza impreza, myślę, że to fajna rzecz dla kibiców. Kontakt z kibicami jest dla ciebie ważny?
E, tak, bar- bardzo ważne, bo to kibice, dla kibiców gramy, kibice przychodzą, dopingują i oni też pomagają nam w grze.
Wracając jeszcze do tego, co działo się w Karnicach, nad czym pracowaliście najbardziej?
E, dotychczas nad atakiem, teraz czas na obronę.
Wiceprezes Tęczy Leszno Tomasz Janowicz. Widać, że Tęcza dba o swoich kibiców.
No, z, chcieliśmy w tym roku się pokazać tutaj z tej ładniejszej, piękniejszej strony. Uważamy, że koszykówka żeńska to jest piękniejsza strona koszykówki. Stąd ta mała prezentacja tutaj na leszczyńskim rynku. Bardzo się cieszę, że dopisała frekwencja. Były, przyszły nasze dziewczyny, które tutaj grają w tęczy na co dzień. Przyszli rodzice, przyszło trochę kibiców, którzy do nas przychodzili na, na ostatni, w ostatnim sezonie na parkiety trapezu. Także mam nadzieję, że też przybyło trochę nowych kibiców i o to nam też chodzi, bo serdecznie zapraszamy na, na występy XDemon Tęczy Leszno w przyszłym sezonie wszystkich, którzy chcieliby na sportowo spędzić ten czas.
Wracając jeszcze do tego, co działo się w Karnicach, nad czym zespół pracował najbardziej?
Myślę, że tutaj dwie rzeczy, to jest kondycja i taktyka. Trener Ryszard Barański podzielił to na dwa takie bloki. Szliśmy tutaj sprawdzonym przez trenera schematem. Pracujemy dalej. Ten, ten cykl przygotowawczy się jeszcze nie zakończył. Za chwilę przed nami sparingi, także zobaczymy, na jakim jesteśmy etapie tak naprawdę za jakiś tydzień czy dwa.
Wracając do sparingów, czy znajdą się wśród nich jednak zespoły ekstraklasowe?
Czy był, był temat Ostrowi Ostrów na koniec września, natomiast niestety nie z naszej przyczyny Ostrovia zrezygnowała z tego meczu, prawdopodobnie ze względu na to, że dostała zaproszenie na jeden z takich mocnych turniejów ekstraklasowych, przedsezonowych. Stąd na razie z zespołami z ekstraklasy zapewne się nie zmierzymy, chociaż jesteśmy otwarci na takie sparingi, ale tutaj w zamiarach jest, są mecze kontrolne z dobrymi zespołami Z Gorzowa, z Aleksandrowa Łódzkiego, A Z S-em Poznań. Zagramy też zapewne z Jelenią Górą, z Beniaminkiem Głuchołazami, albo z L K S-em, albo jednym z zespołów ze Szwecji, z Sztokholmu.
Z A Z S-em ważny sparring, ponieważ na rozpoczęcie ligi jedziemy właśnie do Poznania.
Tak, tak, to taki mecz ze smaczkiem. Te mecze między Tęczą a A Z S-em ostatnio były dosyć zacięte. W tym roku mamy trenera, który prowadził w ubiegłym sezonie A Z S. Mamy dwie zawodniczki, które tam grały. Myślę, że będą to takie derby, które rozpalą, że tak powiem, na, nadzieję na, na ten sezon i pokażą obydwa zespoły z dobrej strony. A jaki będzie zwycięzca? My wierzymy w nasz zespół i staramy się robić wszystko, żeby, żeby ten pierwszy mecz wygrać.
Miejmy nadzieję, że mieszanka rutyny z młodością wypali i nasze koszykarki będą zwyciężały w każdym spotkaniu z taką elegancją i pewnością siebie, jaką pokazały podczas środowej prezentacji.